Cześć, witam Was w, na moim nowym kanale, yy, na kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy otwierać trzy saszetki kart. A z serii Panini Adrenalin FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Jakby ktoś nie widział mojego poprzedniego odcinka, to proponuję sobie go obejrzeć, bo tam jest magazyn startowy, album, yy, album kolekcjonera, no i po prostu się opłaca tego to obejrzeć, bo to każdy, kto chce zacząć przygodę, przygodę z tymi kartami, no to powinien zacząć od tego właśnie magazynu. Dzisiaj planuję otworzyć trzy saszetki kart. Jak będę otwierał, to będę otwierał tak, tak, tak. W każdym otworzę naraz je i będę po jednej karcie wyciągał i oceniał, która jest według mnie jest lepsza. I będę od, od, odkładał Wam tutaj, która jest według mnie najlepsza, a dwie pozostałe gorsze będę tutaj odkładał. I możliwe, że też na koniec zrobię jeszcze top trójkę według mnie tych samych najlepszych kart. Dobra, no to co, zaczynamy otwierać. Tak, położę sobie. Śmieci sobie damy. Następna. Damy sobie tu. Sześć kart i ostatnia. Otworzę. Dobrze. Akurat nam się tak trafiło, że jest obrońca, atakujący i pomocnik, ale mniejsza z tym. Na, na początku bierzemy stąd kartę. U, legend. Gerard Piqué. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zbieram legendy, akurat są fajne. To tak wygląda. Gerard Piqué. Kładziemy go sobie tutaj. A jako drugi Mason Ger Gerwund. No, całkiem spoko. Mason Gerwund. I następny to jest Hayden Morata z Japonii, ze Sportingu. Tak wygląda. I co? Według moim zdaniem ewidentnie wygrywa Andrea Pirlo, więc jego zaliczymy jako wygranego i kładę sobie tutaj wygrane i przegrany odrzucam jako na razie, jako przegrany, jako do przegrany. Następnie o, fans favorite Alessandro Bastoni, Alessandro Bastoni. No całkiem spoko. Prawie strzela w okienko, więc jak macie sobie przyjrzycie tu, to prawie strzela w okienko.
Więc spoko. Następna karta Oliver Edward Enwa, Enwardsen. Spoko. Kolejna karta też z Ajaxu, Josip Saulatao. Spoko. Josip Saluatao. No i też fans, fans Favorites tak samo wygrywa Alessandro Bastoni. Jako fans Favorite Legends już mamy, a jako odrzucone karty, no te przegrane. Następnie znaczek F C Barcelony. Yy, piłkarz Alexa, Alex Jimenez i bramkach, bramkarz Gian, Gianluigi Donnarumma. Całkiem mało broni jak na takiego bramkarza, który dostał ten puchar za najlepszego bramkarza roku. I no więc jako ustalimy tak sobie, że kluby, kluby się, kluby się nie liczą jako do tego, do tych podsumowania. Odłożę sobie do tego. I teraz Gianluigi Donnarumma czy, yy, czy Alex Jimenez. Według mnie Donnarumma wygrywa, przechodzi do, do wygranych, a Alex Jimenez do przegranych. Następnie o Joao Neves. Chyba mam go już powtórkę, podejrzewam, ale nie jestem pewien. Joao Neves. Dobrze, dobrze. U, Leo, Le, Leor, Leroy Sané. Dobrze, dobrze nawet. I kolejna kartka to, karta to jest Amile Gianluigi. Dom, do, do, dominator, spoko, spoko jest. Tylko tu jest. Według mnie wygrywa Sané. Według mnie to dobry zawodnik, więc przechodzi dalej, a ci od, yy, yy, odpadają, choć mo można by się kłócić na temat, na temat tego zawodnika, ale wybrałem yy, Sané. Kogo też bardziej znam, to wybrałem. Czyli do odrzucenia. Następnie Sergio Dest. O, Legend. Luis Figo. Figo, bardzo dobry zawodnik. No i a Legend, niesamowity, bardzo dobry. Michal, Michaela Duap. Też kiedyś, jak mieliście znaczek Realu Madryt, to kiedyś był inny, więc tak wyglądał, inny był kiedyś. Wyglądał inaczej trochę. Jak macie mu na koszulce, to macie to inaczej trochę wyglądał w porównaniu do tym, tu ma, co macie na dole, to trochę inaczej. I według mnie odpada na pewno ten, bo on nie jest jakiś wyjątkowy, nie ten, więc odpada.
Tu by, tu zastanawiam się, Pirlo, bardzo dobry zawodnik. I jako Michael Laudrup, no też jest dobry, więc tam, ale Luis Figo więcej zrobił dla piłki, więcej był sławniejszy, no to chyba dam Luisa Figo. Przechodzi dalej. I po ostatnim kar-, karcie, o, Amal Yama z Al Nassr, spoko, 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 Al Nassr i o, jaka niespodzianka, Real Madryt, Real Madryt, Barcelona i Florian Wirtz. Dobrze, Wirtz, Liverpoolu, dobrze, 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 dobrze. Więc tak, Real nie liczy się jako znaczek, tak, przepraszam, nie liczy się jako znaczek też. Znaczy, to nie jest znaczek, ale to jest jako Florian Wirtz moim zdaniem jest lepszy. Poza tym on jest fan favorites. Odpada ten, przechodzi ten. Dobra, pokażę wam odpadających zawodników lub klubów. Tak, tak, tak.
Piłka nożna fajny sport, narty nawet też są okej. Polska słaba w nogę jest, a Hiszpania mistrzem jest. Niemcy nawet dobrzy są. W skokach wąsek wymiata i wszystkich tam zamiata. Żyła słaby jest, coś mu nie idzie. Sport, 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 sport.
Dobra, teraz zwycięzców i z tego postaram, zrobimy dwa, cztery, pięć, sześć, top, top sześć, zrobię z tego sześć i kart i będzie też top trzy zaznaczone, więc tak,
Piłka nożna fajny sport, narty nawet też są ok.
tak, hop,
Polska słaba w nogę jest, a Hiszpania mistrzem jest. Niemcy nawet dobrzy są. W skokach wąsek wymiata i wszystkich tam zamiata.
hop i hop. Ostatnia karta, dobra.
Żyła
Według mnie na pierwszym miejscu klasyfikuje się według mnie ten Pirlo, Luis, Leon Pirlo, Luis Figo. Według mnie bardzo dobry zawodnik, więc on, bym go dał na pierwsze miejsce. Na drugim miejscu klasyfikuje się Florian Wirtz. Według mnie bardzo dobry on jest. Florian Wirtz na drugim miejscu i na trzecim miejscu według mnie yy, Donnarumma albo Le, Le, Leroy Sané, ale wybieram Yy, Sane, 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 Sane. Mm, według mnie to jest lepszy, ale też jest, bo to nie ma co porównywać bramkarza do napastnika, ale myślę, że jest git. No więc tu mamy top trzy. E, dobra, zrobimy jeszcze czwarte miejsce. Czwarte miejsce według mnie należało się bramkarzowi jako jedynemu w tej top trzy Donnarummie. Następnie Gerard Piqué. No on jest dobry, więc go damy na, damy go na piąte miejsce. No i na szóstym Alessandro Bastoni też jest dobry, ale daję go na szóste miejsce. Więc tak prezentuje się karty zwycięzców. Widzicie? No i co? Tyle. Zapraszam Was do subskrypcji, dania lajka i zapraszam na kolejny, do kolejnego odcinka. Pa!